Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam was w kolejnym odcinku serii Bidnie, ale Solidnie. Znajdujemy się na mapce połowa i jak widzicie, część pola kukurydzy już zebrana. Pożyczyłem dzisiaj od chłopaków z P G R u kombajn wraz z operatorem, czyli w sumie chłopaki z P G R u przyjechali do mnie na usługi. Nie byle jakim kombajnem, a Fortschrittem E pięćset siedemnaście. Działają u mnie, zbierają tą kukurydzę, bo no, wyszedł taki mały, można by rzec, że mankament i po prostu bizon z tym headerem Capello, z tą przystawką nie za bardzo chciał współpracować, więc po prostu było tylko e, szybkie hasło, sprzedajemy header, header sprzedany, fajne pieniążki zarobione, ponad czterdzieści tysięcy złotych. E, no wiecie, był to jednak sezon, a w sezonie no to wszystko jest praktycznie droższe, dlatego też wyszło jak wyszło. Ja teraz jako tako sobie tutaj mulczuję już pomału e, dużą szóstką. Zetor stoi z dwiema dużymi autosankami, mały zetor stoi z małą autosanką w odwodzie, że tak powiem, czeka na swoją kolej, a mała szóstka stoi na gospodarstwie z beczką, bo akurat po tym zmulczowanym ściernisku kukurydzy planuję rozlać sobie gnojowicę i potem w to wszystko wjechać z pługiem i no można by rzec, że robota na tym by nam się zakończyła. Ogólnie rzecz biorąc, powiem wam, że nie jest źle, bo naprawdę w miarę szybko to idzie, w miarę sprawnie. Już jakieś dwadzieścia ton w tej chwili mamy zebrane kukurydzy i myślę, że jeszcze około dziesięciu, no może i piętnastu, dwudziestu ton będzie, czyli naprawdę będzie z tego wszystkiego dobry zarobek, dobry pieniądz z tego czuję. Także tutaj uważam, że no na ten P G R będzie nas stać, tak, chociażby na samą bazę, a potem na kolejne, że tak powiem, maszyny i ziemię. Jak będzie, to się jeszcze okaże, zobaczymy. No zobaczcie, tej Fortschritt sobie świetnie radzi. Tam mi z jakiegoś mijaka strzelił, to go zaraz dorwiemy. Co on tu w ogóle odwalił? Dobra, tam parę badyli, to się nic nie stało. Widzę, że już pomału będzie miał pełno. O właśnie, właśnie, właśnie. Już, majster, czekaj, czekaj, czekaj. Kurka wodna, wsiądziemy sobie na chwilę. Tak, M D W E pięćset siedemnaście z przystawką siedmiorzędową, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a wróćcie, sześciorzędową. Fajna przystawka, powiem wam naprawdę, robi robotę. E, jeszcze wiem, że chłopaki mają taką jedną do E pięćset szesnaście, która jest z mulcherem od razu, tylko im tam coś się popsuło niestety. Powiem wam, no z mulcherem, kurczę, fajna sprawa. Może kiedyś takiego czegoś się dorobimy, zobaczymy. No na chwilę obecną to nas po prostu na to nie stać.
E, bynajmniej, no bo planujemy oczywiście od chłopaków kupować pierwsze co gospodarstwo, a dopiero potem pozostałe maszyny, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Plan jest, ale czy wypali, to się jeszcze okaże, e, no bo jednak zawsze ktoś może mnie przelicytować, czego bym bardzo nie chciał, bo jednak no dość mocno się napaliłem na ten P G R i chciałem, że tak powiem, na tym P G R-ze sobie tutaj podziałać. Dobra, mam nadzieję, że tutaj Fortschritt sobie już troszkę pojedzie, ja sobie przestawię Zetora gdzieś tutaj na bok. No, dwadzieścia dwie tony już mamy tej kukurydzy, także no myślę, że spokojnie tutaj trzydzieści pięć ton może być. Także fajnie. Ja sobie tylko troszkę bliżej tym Zetorem stanę i myślę, że będzie dobrze. A my pakujemy się do naszej szóstki dużej, bo tutaj chciałbym chociaż chwilę pomulczować, żeby już móc wjechać z gnojowicą. Tej gnojowicy ogólnie też dużo nie będziemy dawali, dosłownie około tam dziesięć tysięcy litrów na hektar. No wiadomo, że w życiu realnym by szło tego więcej, ale tutaj po prostu chcę, aby, że tak powiem, tego azotu było dane tam około dwudziestu kilogramów na hektar i to jest wszystko. To tylko pod to, żeby te resztki pożniwne lepiej gniły, a potem i tak to wszystko pewnie będzie jeszcze zasilane po zasiewach, czy to w sumie dopiero gdzieś tam w okolicach wiosny. Zobaczymy, jak to wszystko jeszcze się tutaj potoczy. No na chwilę obecną no to uważam, że no dwadzieścia kilo, trzydzieści kilo azotu to będzie dawka wystarczająca. Ja też nie mam aż tak dużo tej gnojowicy, żeby zarówno dać to pod pole po kukurydzy, jak i pod pole po słoneczniku, jak i również po buraku, no bo troszkę tego areału nie będę ukrywał, że jest do rozlania, że tak powiem, a samej gnojowicy jakoś dużo nie mam, dlatego też chciałbym to tak troszkę rzetelnie sobie rozłożyć na raty. Być może też na nowych działkach, jak przyjdą, to też bym trochę tej gnojowicy rozlał, co by no po prostu wszystko tutaj miało ręce i nogi. Dobra, wolne, czwóreczka i jedziemy. Pozwólcie, że sobie dosłownie na chwilę G P S załączę. A, fajnie, że w ogóle podniosłem, opuściłem sobie mulcher, super, jak zawsze. Od razu taka wpadka, co tutaj ogarnąć. No nic, nawrócimy sobie, opuścimy i zajrzymy, co tam u naszych krów, co tam u dealera naszego, czy jakieś fajne maszyny są, także wszystko sobie przejrzymy. Co do maszyn, mamy tutaj rębak leśny i mamy Case'a Maxxuma, sprzedają sto piętnaście, czyli sto czterdzieści pięć koni. Ogólnie traktor, no nie będę mówił, że zły, bo naprawdę fajny, za siedemdziesiąt tysięcy. Gdyby to była inna seria, to bym po prostu bez zastanowienia go kupił, ale tutaj, no niestety, tutaj potrzebujemy po prostu teraz pieniążków, a jeżeli chodzi o pieniążki, jesteśmy minus trzydzieści pięć tysięcy, czy tam trzydzieści pięć tysięcy na minusie. Szczerze mówiąc, nie są to duże pieniądze. Tutaj spokojnie, czy to pszenicą, czy to rzepakiem, na spokojnie to spłacę. Świnie niebawem będą sprzedawane. Myślę, że już jutro bądź pojutrze. Co do krów, no to tutaj trzy miesiące, siedem miesięcy i trzy miesiące rozmnażanie, czyli listopad, grudzień, na stycznia będę musiał już mieć gospodarstwo najlepiej. Także zobaczymy. No mam nadzieję, że uda nam się tak to wszystko ogarnąć, że, no, że będzie dobrze. No, już tutaj widzę, że właśnie jest blisko pełnego zbiornika. Ten Fortschritt to już jedziemy. Lepiej, żeby on tutaj przestojów nie robił, bo chłopaki się dość mocno cenią. Nie no, żartuję, aż tak źle nie jest z ich ceną, tylko że po prostu wolałbym po prostu tego pracownika nie wyręczać, niech on sobie tutaj sam jeździ, a my będziemy sobie właśnie o sypali w jeździe i też będzie dobrze. Widzę, że on te mijaki to po prostu robi naturalnie poniekąd. Także już to będę musiał przeżyć. No i co? dwadzieścia sześć ton już będzie. Albo i więcej. Nie no, muszę wam powiedzieć, że naprawdę, jeżeli chodzi o plony, ja jestem zadowolony. W tej chwili dwadzieścia sześć ton, no liczmy, że będzie tych ton trzydzieści. To zaraz sobie możemy powiedzieć, ile tutaj mniej więcej na tym zarobimy, bo już wiadomo, że coś tam mm, będzie pewne. Także tylko sobie nawrócę tutaj mulcherem. Powiem wam, jest trochę zabawy, zawsze mógłbym puścić, że tak powiem, większą ilość pracowników, no ale jest jak jest. Chociaż tym mulcherem to jeszcze chwilę pojeżdżę i chyba tego pracownika sobie puścimy. No bo tutaj powiem wam tak szczerze, że nie ma co się za bardzo bawić. Dobra. A, super. G P S jest źle ustawiony. Trudno, to jedziemy już tak na oko. Ja sobie na to jeszcze kawałek odjadę. I sprawdźmy sobie trzydzieści pięć ton, a cena kukurydzy jest tysiąc czterysta. tysiąc czterysta razy trzydzieści pięć ton. No myślę, że będzie na pewno więcej. No to jest około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy na samej kukurydzy. Także powiem wam, że fajnie, nie? To jest fajny zarobek. Tutaj rzepak właśnie pięćdziesiąt tysięcy na kukurydzy, na rzepaku pięćdziesiąt pięć, na pszenicy kolejne pięćdziesiąt, czy tam pięćdziesiąt pięć, no to jest sto pięćdziesiąt tysięcy na samych tych plonach ze zbóż, tak? Dodatkowo jeszcze słonecznik czeka na zbiory. Tam myślę, że plony też nie będą najgorsze. Także tutaj, aj, też źle podjechałem, Holender. Także tutaj ja uważam, że naprawdę, jeżeli chodzi o plony w tym sezonie, będzie wszystko naprawdę e, na wysokim poziomie, mogę by rzec. Zresztą chyba zaraz sobie do kombajnu na chwilę wsiądę, to sobie zobaczę, jakie te plony są. Czy są jakieś lepsze, czy gorsze. Jeszcze też pewnie będzie nas czekało wapnowanie tej gleby, dlatego będzie trzeba tutaj po prostu wjechać później z jakąś tam wapniarką. Ojej, oj, tutaj widzę, że on trochę ze skosa leci za bardzo. No ale dobra, już niech ten pracuś leci, to my sobie to później ogarniemy. Tak, P H. No w sumie to było niedawno co wapnowane, więc nie jest źle. sześć trzydzieści pięć wszędzie. sześć trzydzieści siedem, tak? Eee, to nie jest złe P H. Tutaj jest tak samo. Eee, zobaczmy, jaki jest plon, bo to jest najważniejsze. Tutaj do kombajnu zajrzyjmy. Plon około stu procent, to nie jest źle. Tutaj widzę tam gdzieś niegdzie, gdzie niegdzie jest mizerny, ale on dopiero będzie niby mizerny. Czyli naprawdę nie jest źle, jest wszystko spoko loko. Można by rzec, że naprawdę te plony są w tym roku dobre. A jeszcze mi pokażę, jaki tutaj jest spodziewany plon. A potencjał plonowania osiemdziesiąt. Nie wiem, co to jest nie tak, ale myślę, że po tym, jak my tutaj zmulczowaliśmy, no właśnie, ja sobie pracownika puściłem, a zapomniałem o najważniejszym, że my tutaj będziemy mieli do rozlewania gnojowicę i ten pracownik nie pojedzie po całym polu. Także zaraz tutaj sobie tylko nim nawrócę i niech on sobie jeździ chociaż w tej części, a my przyjedziemy tutaj na to pole z beczką i też pomału zaczniemy trochę rozlewać. Dzisiaj może akurat nie będę kosił kombajnem, będę to robił dopiero w kolejnym odcinku, kiedy będziemy zbierać sobie słonecznik, co by po prostu też no tak jakby nie powielać tego wszystkiego. Choć powiem Wam tak szczerze, że no na dzień dzisiejszy tej roboty jest tyle, że chyba i nawet chwilę sobie może i tym kombajnem w słonecznik wjedziemy, bo idzie naprawdę dobrze temu kombajnowi, nie ma co ukrywać. E, także zaraz zobaczymy i to się okaże, jak to tutaj będą sprawy wyglądały. Myślę, że właśnie będzie trzeba już podjeżdżać Z T S-em, co by też tutaj, mówię, ten kombajn nie miał przestojów. Ogólnie mógłbym jechać już z jedną przyczepą na gospodarstwo, ale tak szczerze to chyba większość tego zabiorę na te autosanki, także tutaj ja już sobie pozwolę na to, aby nasypać je do pełna i dopiero potem z nimi pojechać na silosy, na gospodarstwo do dziadków. No i co? Będzie dwadzieścia dziewięć ton? Jest dwadzieścia dziewięć ton. Kurka wodna, powiem wam, że ło, prawie trzydzieści. No jeszcze z tym jednym zbiornikiem to my tutaj sobie poczekamy, niech on się zasypie do pełna. A teraz chyba skoczę szybko po beczkę, a potem na sam koniec przyjadę tutaj sobie małym zetorem, bo tamtą przyczepę też mógłbym do pełna zasypać, także zaraz zobaczymy, jak to tutaj będzie, ale powiem wam na chwilę obecną, myślę, że tutaj może być około trzydziestu ośmiu ton, może i nawet czterdziestu, także bardzo fajnie. Dobra, beczka nawet nie jest pełna, także jadymy przede wszystkim pod nasz zbiornik z gnojowicą. O, ładnie, pięknie. Rozłożymy sobie rurę. Zaczerpniemy trochę Coca-Coli, będziemy mogli jechać dalej. Nie no, muszę wam powiedzieć, że teraz na tym gospodarstwie jest taki fajny klimat. I właśnie a propos tego kierowca, no to jakby się udało go kupić z pługiem jakimś ściąganym, to byłoby całkiem fajnie. Myślę, że będę o to walczył, żeby taki kirowiec tutaj się pojawił. Jeżeli będzie możliwość kupna, to na pewno go kupię. Ale to mówię, to jeszcze nie jest nic pewnego. Tutaj pomału jedyneczką sobie wyjedźmy, bo sami widzicie, że jest ciężko. Koguta sobie załączymy, bo też nie ma co ukrywać, że droga jest trochę kiepska. I co? I pomału można by rzec, że robi nam się fajny P G R na tej serii, co mnie bardzo cieszy. No bo taki P G R to jest zawsze coś fajnego. Pojedziemy sobie tutaj od końca. Jeszcze sobie będę musiał beczkę ustawić od razu. I będziemy, myślę, tak sobie wzdłuż jeździli tutaj. O właśnie. O majster. Bo ja ci tutaj już bardziej nie zjadę, Holender. O Jezu, uwielbiam te samochody w tym farmingu, nie? Staną ci jak pierdoły i, i męcz się, człowieku. Dobra. Tak, to ja już sobie poradzę. Ale naprawdę jakiś kawał, już nie powiem kogo tam jechał. Dobra, biegi wolne. Tutaj myślę, że czwóreczka. Jeszcze sobie podjedziemy. I tak.
Wolne biegi, dawka już nie automatyczna, a ręczna. Tutaj myślę, że pięć metrów sześciennych na hektar. Włączymy sobie no, dwadzieścia kilo azotu, tak jak zapowiadałem. No, zwiększymy sobie do trzydziestu i tyle, myślę, że to będzie wystarczająco. No bo też nie ma co tutaj przesadzać z tym azotem. Uważam, że i tak jest bardzo dużo do rozlania tej gnojowicy pod względem areału. Także tutaj wolę sobie jak najwięcej tego zachować, żeby to jak najdłużej mi starczyło. Tutaj i tak spokojnie uważam, że trzy, jak nie cztery beczki pójdą na to pole, a no jeszcze kolejne trzy, dwa pola zostają dość duże, także no musi mi tego na długo starczyć, na duży areał, także na spokojnie. Ech, tutaj myślę, że już trzeba będzie zaraz się przesiadać do naszego Z T S-a, bo już widzę, że tutaj kombajn nawraca. Mogłem teraz się nawet nie odwracać, bo cuda na kiju się dzieją. No ale już dobra, zaraz się tam przesiądziemy. I powiem wam, że naprawdę fajnie jest. Robota idzie jeszcze, mówię, w kolejnym odcinku. Myślę, że nie będę mulczował sobie tamtego ścierniska, tylko tutaj będziemy orać. Zresztą zobaczymy, jak dobrze ten słonecznik będzie sypał, bo być może zaprowadzę sobie autosanki na pole, czy tam gdzieś z boku pola je postawię, a sam, że tak powiem, będę jeździł w zetorem w orce, także zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Dobra, bo tu kombajn dojeżdża. No, sześćdziesiąt trzy procent ma. Kurde, już nie zdążę tam raczej dojechać. Chociaż może, jak się streszczę. Bo tutaj parę ton raptem jeszcze brakuje no, na tą autosankę. E, majster, stój. A właśnie, zanim on tutaj się ogarnie. No ale dobra. Wywalimy naszego mietka. No i trzy tony siedemset, także zasypiemy sobie do końca autosankę. Od co? Wiem, że to jest dużo takiej zabawy, no ale tak to jest, jak się gra na singlu. Na multi pewnie ta akcja by wyglądała całkowicie inaczej. I myślę, że tutaj jeszcze około osiemnastu, znaczy osiemnastu, około dziesięciu ton z tego pola zgarnę. Także dość sporo. Także naprawdę dość sporo. E, tutaj pozwolę sobie te wszystkie chaszcze, które zostały, zebrać. To też chwilę zobaczycie ten kombajn od środka. Ogólnie maszyna prosta, wam powiem, w obsłudze jak budowa cepa. Podstawowy niemiecki kombajn, to się nie ma co zepsuć. Chociaż wam powiem, że są opinie takie, że jednak pięćset szesnaście była lepsza od pięćset siedemnaście z racji tego, że pięćset siedemnaście po prostu już ma e, troszkę mm, gorsze rozwiązania, już niektóre elementy nie są metalowe, tylko z tworzywa sztucznego i często gęsto się rozlatują. Także tutaj już takie opinie o tym kombajnie chodzą, ale dla mnie mimo wszystko E pięćset siedemnaście fajny kombajn, godny polecenia i jeżeli chłopaki by go sprzedawali na licytacji P G R-u, to chyba będę chętny na taki kombajn, no bo jeżeli dojdzie mi areał, no to i kombajn trzeba będzie lepszy kupić. Dobra, trzydzieści dwie tony, tam jest około dwóch, no to już mamy chyba, jak się nie mylę, trzydzieści cztery. osiem ton brakuje do tego, by mieć tutaj na tym gospodarstwie, żeby mieć tutaj czterdzieści ton, <laughs> także spoko, dwa silosy będą zapełnione, jedyneczka pomalutku, także super. A sobie plandekę zarzucimy na czas drogi, what co, też się nie będę spieszył, bo daleko nie mam jednak, a nie chciałbym gdziekolwiek tym zestawem zaryć, bo to już jest naprawdę, powiem wam, kawał zestawu. Obyśmy tylko się tutaj wyrobili, to będzie dobrze. O, pięknie. I na lewą sypiemy. Dobra, Z T S niech się tutaj sypie. My bierzemy Zetora, jedziemy teraz jeszcze z małą autosanką. Ta ma około siedem i pół ładowności, także ona z pewnością będzie zapełniona. To tam nawet nie ma bata na to, że jej nie zapełnię. Także też fajnie wam powiem, kurczę. Idzie ta robota dość szybko. No i tak się można bawić, że tak powiem, no bo kurczę, jak to inaczej nazwać. Ja naprawdę lubię takie akcje, kiedy dużo się dzieje. Wiem, że akurat no siedemdziesiąt siedem jedenaście to z tą przyczepą może już mieć jakieś problemy, ale na tyle, co tutaj będzie do zbioru tego wszystkiego, to myślę, że sobie poradzimy. Oby tylko kombajn pełno nie miał, to będzie dobrze. A pięćdziesiąt siedem procent to na spokojnie, niech on tutaj sobie stoi, a my lecimy dalej z rozlewaniem, bo trzeba to wszystko kontynuować. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o jakiekolwiek kolejne nawożenie na tych polach, to myślę, że gnojowica i te trzydzieści kilo azotu na hektar mi wystarczy teraz, a resztę po prostu będziemy dawali w kolejnej dawce gdzieś tam wiosną.
Także jeszcze tak zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że takie wyjście jest najlepszym wyjściem, no bo najlepiej na tym wyjdziemy. E, czyli już też dalej nie będę jeździł, bo dalej nie mam zmulczowanego pola. To sobie polatamy tutaj po okolicy, że tak powiem. Także spoko, do końca odcinka myślę, że e, dokończymy te nasze żniwa. Już na dzisiaj sobie odpuścimy słonecznik. Słonecznik sobie ogarniemy inną razą, że tak powiem. Tutaj myślę, że już w kolejnym odcinku to wtedy naprawdę zaprowadzę na pole zestawy autosanek. Będę kosił kombajnem, zetor sobie będzie orał duży. Chyba że nie będziemy rozlewać gnojowicy, no to wtedy duża szóstka będzie jeździła z mulcherem, mała szóstka by jeździła z przyczepami i też byłoby dobrze. Po prostu byśmy od razu tej gnojowicy nie rozlewali, tylko kiedy indziej, co by też myślę, że złym wyjściem nie było. O, osiemdziesiąt procent, nie zauważyłem tego nawet. Czyli ma jakieś pięć ton. No dobra, tutaj no nie będzie, że tak powiem, super wyniku, jak mówiłem o tych czterdziestu tonach, ale będzie pod czterdzieści ton, co też uważam, że nie jest jakimś tam bardzo złym wynikiem. Jeszcze ten kawałek, to my się przejedziemy tym kombajnem i już czuję lagi, nie? No color guarding jakby. Aż powiem wam, bardzo już mnie denerwuje to wszystko, to, że te błędy tak u mnie się sypią, najczęściej właśnie albo Lua, albo ten z color guarding. Tam będę musiał po prostu chyba pobrać nową wersję mapy połowy, podmienić te pliki z color guarding i powinno być dobrze. Bynajmniej tak uważam, a jak to wyjdzie, to się okaże. Za dużo sobie dzisiaj widzicie, nie porozlewamy, no bo jednak trochę tej roboty kurczę jest. Dobra, dokończymy to kosić. Tam jest około pięciu ton na autosance, no to tutaj musiałbym mieć jakieś trzy tony, żeby po prostu uzyskać te czterdzieści ton równe. trzech ton to tutaj nie będzie, tutaj będzie około dwóch, może półtorej. Ale to i tak uważam, że nie jest źle. Naprawdę czterdzieści, no nawet te trzydzieści parę ton to jest super wynik. Patrząc pod cenę kukurydzy, tam jest tysiąc czterysta cena, tak? Tak można by rzec. No to liczmy właśnie te tysiąc czterysta razy tam te trzydzieści osiem, to i tak myślę, że około pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych my zarobimy z tego wszystkiego, co jest no naprawdę, ale to naprawdę dobrym wynikiem. Oby tylko po prostu miejsca w silosach mi wystarczyło, to będzie super, bo o to się boję, że po prostu no, będzie z tym problem, ale to może jakoś ten problem uda nam się zażegnać.
A jakbym tak od sąsiada trochę pożyczył kukurydzy, może się nie skapnie. Te dwie, trzy tony w te albo we w te dla niego to tam myślę, że to tam się równo. Ogólnie to już nawet i nie będzie półtorej tony, bo tutaj pod tonę może podejdzie ten nasz plon i to będzie wszystko. Ale to i tak nie ma co narzekać, bo jest naprawdę fajnie. No naprawdę te plony nie są złe. No tutaj dziewięćset parę kilo będzie. To tak powiedzmy nie najgorzej. Nie ma co narzekać. Dobra. Dobrze, Forszaj zostaje u mnie jeszcze do jutra, to na pewno skończymy jutro kosić słonecznik. No i będzie po robocie, tylko do chłopaków podjadę zmienić prawdopodobnie header, bo wiem, że tym headerem chłopaki też koszą słonecznik, ale skoro mają, o, pojedziemy sobie tędyk, skoro mają header e, typowo do słonecznika, no to czemu bym nie miał go używać, tak? Także no, e, myślę, że sobie tutaj właśnie Forsznita odstawimy. O, chciałem go tutaj wstawić, ale ładowarka stoi, ale może się nie zmieścimy, bo to jednak kawał landary. Na wieczór go im odstawię, jeszcze zadzwonię do chłopaków co i jak, bo może akurat taki zestaw u mnie zostanie do jutra, a może być tak, że tym zestawem sobie od razu pojedziemy do tutaj P G R-u. Jeszcze dzisiaj przyczepimy headery, no to będę musiał ten header im wyczyścić, wydmuchać. Także zobaczymy, no chłopaki niby co ich to już pokosili, teraz tylko jakieś tam usługi im zostają. Oj, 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 kurwa mać, po prostu, no nie widzi, jedzie ślepak. O Jezu. Płacisz im krocie, ale wymagać od nich to nie masz co, bo wam powiem, że naprawdę jest porażka. Dobra, jedziemy. Tutaj wam powiem, że jeszcze jest taka zabawa, no bo orka będzie jeszcze, jeszcze trzeba mulczować, wiadomo, rozlewać gnojowice. Ale po buraku wjeżdża kombajn, z tyłu beczka, za beczką pług i też robota wykonana. Także też myślę, że będzie fajnie. Dobra. Wjedziemy, no tutaj mamy jakieś sześć ton, czyli no tam trzydzieści osiem ton powinno być tej kukurydzy. Zaraz zobaczymy. Wysypiemy całość. Ja sobie zestawy postawię chyba u dziadka na gospodarstwie, niech one sobie tutaj stoją, bo nie ma, myślę, sensu, żebym jechał gdziekolwiek indziej. I tak słonecznik jest tutaj zaraz za tym gospodarstwem, to sobie je jutro przeciągnę po prostu kawałek dalej. Też będzie po robocie.
O, staniemy sobie tutaj z boczku, tu je chyba nawet odstawię, odczepię, bo pewnie zaraz zetor pojedzie do orki. Wiadomo, przez noc to by można było sporo tutaj jeszcze roboty ogarnąć, nie ma co ukrywać. Także zobaczymy. Dobra, wysypaliśmy tamto, wysypiemy jeszcze to i ciekawe, ile będziemy mieli tego plonu. No myślę, że te czterdzieści ton, no to być powinno. Tutaj jest tył, to zmienimy sobie na lewą. No i sypiemy i zaraz się okaże, ile myśmy tutaj tego nazbierali. No ale czterdzieści ton to tutaj nie będzie na pewno. Chociaż szkoda, bo poniekąd mi się to widziało. Sprawdźmy. trzydzieści osiem ton, czyli naprawdę dobry wynik. No i cóż, ja się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle. Ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do moich pozostałych odcinków, a pod tym odcinkiem zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.